Zadanie 16 z pieniążkami. W kasie są banknoty 20-złotowe i 50-złotowe. Liczba banknotów 20-złotowych jest taka sama jak liczba banknotów 50-złotowych. Łączna wartość wszystkich banknotów 50-złotowych jest o 6000 złotych większa od łącznej wartości banknotów 20-złotowych. Oblicz, ile banknotów 20-złotowych jest w kasie. Zapisz obliczenia. Zanim wykonamy zadanie, pozwól, że dla pewnych osób, które mają problem z tego typu zadaniami i na pozór nie odróżniają ilości od wartości monet, przedstawię pomoc. Wyobraźmy sobie taką samą ilość banknotów 20 i 50 złotowych. Jak byś obliczał ich wartość? Jeżeli pani kasjerka chce dodać pieniążki, no to ona sobie posegreguje oddzielnie 20 złotówki, oddzielnie 50 złotówki. No i teraz policzy te banknoty raz, dwa, trzy, cztery i wykona na kalkulatorze albo w jakiejś maszynie działanie 20 razy 4 i ma wynik 80. Tutaj, jeżeli się okaże, że stos innego rodzaju monet, w tym wypadku 50 złotówek, jest taki sam jak wcześniej, to mamy taką samą ilość, prawda? 50 razy 4 banknoty, 50 razy 4, 200 złotych. No i dalej może sobie dodawać lub odejmować te wartości w zależności od potrzeby. W kasie oczywiście fiskalnej będzie dodawać te wartości, czyli razem w kasie tutaj by było 280 zł. Ale nasze zadanie brzmi trochę inaczej. No i przejdźmy do naszego konkretnego zadania. Mamy banknoty tutaj w tabeli 20 i 50 złotowe. Jaka jest ich ilość? Tutaj w pomocy były 4 sztuki jednego i drugiego rodzaju banknotów. A tutaj wiemy tylko, że jest taka sama liczba banknotów jednego i drugiego rodzaju. Ale nie wiemy, ile ich jest, więc oznaczymy przez x ilość tychże banknotów. Ale teraz jak obliczyć wartość? Wartość, no to tutaj mam obliczoną wartość, to jest wartość jednego banknotu razy ilość. Widzisz? Trzeba wartość banknotu pomnożyć przez ilość, więc mamy 20x, a na dole podobnie mamy 50x. To są wartości poszczególnych posegregowanych banknotów. No i czytamy zdanie kolejne. Łączna wartość wszystkich banknotów 50-złotowych, czyli ta wartość, jest o 6000 złotych większa od łącznej wartości wszystkich banknotów 20-złotowych, czyli od tej wartości.
No, myślę, że tu widać, że ta wartość jest większa od tej wartości, więc od 50x odejmiemy 20x, no i różnica wartości to 6000. Dalej to już zabawa. 50 minus 20 to 30x równa się 6000. Podzielimy na 30. Można zapisać to w postaci kreski ułamkowej. Zera się skrócą. 600 na 3 wychodzi nam 200, czyli było aż 200 banknotów 20-złotowych. Jest to zadanie otwarte, więc napiszmy odpowiedź. Banknotów 20-złotowych jest w kasie 200 sztuk. Zadanie z pieniążkami. Na pewno Ci się spodobało.